Witajcie w przestrzeni Arbitrum, moi kochani. Dzień dobry, 5:55. O tej godzinie nagrywam to czytanie. Wstałam dzisiaj, poczułam bardzo silną potrzebę zrobienia tarota na październik dla wszystkich znaków. Będzie to tarot, który będzie drogą, wskazówką właśnie dla Was. Użyłam talii tarota światła i cienia. Zresztą chciałabym przełączyć Was, żebyście zobaczyli karty, żebyście Wy zobaczyli te wiadomości na październik, bo będzie bardzo dużo sprawiedliwości, moi kochani. Więc ja Wam włączę rozkład. Niech ten rozkład przemówi do Was. Ale chciałabym jeszcze sprawdzić, jakie energie, jakie uczucia i emocje towarzyszyć nam będą kolektywnie, nam wszystkim w październiku 2024. Ktoś będzie się czuł niepewny, nie będzie wiedział, w którą stronę ma iść. Iść w lewo czy iść w prawo. Iść z tą osobą za rękę, czy tą rękę puścić, co Wam to mówi. Będzie też bardzo dużo wrażliwości, takiej wrażliwości na cierpienie innych i nieśmiałość, więc jest ktoś nieśmiały, ktoś, kto czeka na Wasz ruch. I w październiku ja bym radziła ten ruch zrobić, bo będzie dużo współprac, zwłaszcza do około 17 października. Idealny czas na współpracę. Jakie emocje jeszcze będą nam towarzyszyć? Ktoś od dawna czuje się przygnębiony. Przygnębiony, nie może się wypowiedzieć, nie może być prawdziwym sobą. I ktoś jest wolny. Odchodzi od tej sytuacji, odchodzi od tej osoby, odchodzi od tego miejsca, które po prostu nie służy. Ale miłość. Tego Wam życzę, tego sobie życzę właśnie na październik 2024. Jeszcze jedna emocja. Kluczowa emocja w październiku. Kluczowa emocja to bycie pełnym nadziei. I właśnie tą kartę chciałam, moi kochani, wylosować, taką pozytywną, taką dla nas. Zanim przejdziemy do tarota, zobaczymy jeszcze, co karty wyroczni kolektywnie dla nas wszystkich na październik. Wymiana prezentami. No pięknie, co Wam to podpowiada? Wymieniajcie się prezentami. No i współtworzenie, współpraca. Zapraszam do czytania, które się pojawiło wczoraj. Zajrzyjcie. Też była współpraca. 40, numer 40 i czas tyka. Czas podjąć jakieś decyzje. Kochani, w październiku ja powiedziałabym w ten sposób. Im szybciej je podejmiecie, tym lepiej dla Was. Po prostu. I czas na regenerację. Numer 46. Czy Wam coś podpowiada? Osoba, która ma 46 lat, czas się zregenerować, więc wspaniale, bo ja wiem, że Wy się kręciliście w kółko. Wiele osób się, bardzo wiele osób po prostu kręciło się w kółko. Nie mogło iść w lewo, nie mogło iść w prawo, nie mogło podjąć dobrej decyzji, nie mogło podjąć prawidłowej decyzji. Karty koliberków dla nas.
Brzęczenie. Spróbuj poczuć się wspaniale, żeby zrównoważyć i podnieść swoje wibracje. Muzyka. A więc muzyka. Słuchajcie, muzyki o wysokiej częstotliwości, o wysokiej wibracji. Muzyka solfeżowa, 432 Hz również. Jest to muzyka silnie regenerująca nasze komórki, nasz organizm, nasze ciało i naszą duszę, moi drodzy. Karty bogini, ostrzeżenie. Uwaga na przyszłość. Ktoś pisze komuś bajki palcem na wodzie, wiecie? Ktoś jest w letargu i ktoś podąża za pewnymi schematami. Co Wam to mówi? Zmieńmy schematy, a zmienimy nasze życie. I letarg. Letarg. Ktoś jest w letargu. Łagodny przepływ 44. I na tym zostawimy te karty. 44. Czy ktoś widzi 44 liczbę? 4, 4, 4, 4, 4. Jeżeli widzimy tą liczbę, to jest najwyższa wibracja, jeżeli chodzi o prowadzenie. Czyli macie prowadzenie, macie opiekę aniołów, macie opiekę swoich mistrzów duchowych, macie opiekę swoich energii opiekuńczych. Cudownie. Ostatnie karty, ostatnia talia. Tutaj mamy jednorożce. Przepiękne, prawda? Piękne. Również robiły furorę na targach. Moi drodzy, zanim przejdę, zapraszam Was bardzo serdecznie na targi ezoteryczne Lublin 26-27 września. Października. 26-27 października. Uważajcie na pomyłkę. Więc Arbitrum Astrologia będzie, więcej szczegółów zdradzę Wam już ten weekend. Już dziś, już jutro. Co od żywiołu ziemi, moi mili, dla nas? Rozwój. Brawo! Poszukaj mentora lub przewodnika. Zmierzaj do rozwoju małymi krokami. Ucz się od innych, a więc nauka. Ja zapisałam się, już rozmawiałam z moją nauczycielką nową od tarota, Ewunią. No to jest niesamowita kobieta, ja będę zaszczycona móc pobierać u niej lekcje. Księgarenka Cud. Polecam Wam bardzo gorąco. Jest to miejsce, gdzie każdy na pewno znajdzie coś dla siebie, nawet nie tylko osoby ze świata ezoteryki. Moje miejsce, jeżeli chodzi o karty. Więc rozwój i macie wsparcie. I dlatego ja to już wiem, że na pewno muszę się do mojej Ewuni odezwać. Dobrze, więc wsparcie. Poproście innych o wsparcie, odpoczywajcie więcej i dbajcie o siebie. I miejcie zaufanie. Zaufanie. To jest to, czego potrzebujemy w miesiącu październiku. Moi kochani, przełączę Was na tarot. Zobaczcie, jakie wiadomości, zobaczcie, co do nas nadchodzi w miesiącu październiku. Rady, wskazówki, ostrzeżenia. Buziaki, zapraszam do rozkładu.
Rozkład składa się z 10 kart, a więc dziesiątka, październik, jedynka nowy początek, 0 od duszy. Więc co wy zaczynacie, moi kochani? Zaczynamy kartą pracy. Mamy tutaj ósemkę pentakli. Jest to praca w kilku miejscach. Bardzo często jest to praca kreatywna. Jest to praca z pasji, z serca. Są to zlecenia, które przynoszą dodatkowe pieniądze dla Was. Ta kobieta robi to, co kocha. Ta kobieta robi to, w czym się spełnia. Ta kobieta ma wybory. To jest praca powolna, to jest praca dokładna. Praca ta wymaga odpowiedniego zaangażowania. Zaangażowania w tą pracę, czasu poświęconego, więc czas. Będziecie musieli poświęcić bardzo dużo czasu i zaangażowania, żeby pewien projekt wyszedł. Jest to projekt czasochłonny. Może być to dodatkowe zlecenie. Następna karta, karta numer 2, jest to karta świata, więc świat. Świat stoi przed nami otworem. Zawsze to mówię, gdy widzę tę kartę. Więc macie nowe możliwości, macie nowe pomysły, ale również co kończycie. Jest to arkana główna, więc pewnego rodzaju zakończenia po to, abyście ruszyli do przodu, po to, żeby świat się przed wami otworzył. Więc jeżeli macie relacje, związki, które wam nie służą, które ciągną was w dół, zakończcie je w miesiącu październiku, bo październik to już ostatni, ostatni moment na zakończenie tak naprawdę. To jest czas na to, żeby zaczynać z duszy, zaczynać z serca. Więc wszystko, co było nie tak, zostawiamy za sobą. I karta kolejna właśnie o tym mówi. Mamy tutaj już wrażenie, że bitwa jest zakończona. Bitwa jest zakończona, ale jeszcze tarczę powinniśmy mieć nieopuszczoną. Dlaczego? Dlatego, że przyjdą sytuacje w takim momencie, w jakim się nawet możecie nie spodziewać, właśnie gdzie trzeba będzie jeszcze ten miecz podnieść. Jeszcze nie wszystkie bitwy, moi kochani, zostały zakończone. Ta karta mówi też o dobrym zdrowiu, ale nie wszystkie bitwy są zakończone. To, co powiedziałam, może nas uderzyć właśnie to wszystko w najmniej spodziewanym momencie, w jakim jesteśmy, więc uważajcie, bo zobaczcie, niektórych to dotknie, ponieważ mamy tutaj zakończenie karmy, kolejna karta. Więc jeżeli nie spełnialiście się, jeżeli nie robiliście tego, co przeznaczone Wam z duszy, z serca, karma uderzy. Ale też pomoc nadciąga w ostatnim momencie, więc jeżeli rzeczywiście jest to dla Was przesłanie, jeżeli zdarzy się Wam sytuacja, w której znajdziecie się pod bramką, słuchajcie, pomoc przyjdzie w ostatnim momencie. Ktoś tutaj rozpamiętuje przeszłość, ktoś tutaj nie może pogodzić się z przeszłością, ktoś nie może pogodzić się ze stratą.
Czy z Wami to rezonuje, moi kochani? I mamy złamane serce. Więc tutaj przeszłość puka do drzwi. I ja bym powiedziała, że to może być osoba z przeszłości, która po prostu Wam to serce może złamać. Więc uważajcie na powroty osób właśnie w miesiącu październiku. Ja bym powiedziała, że nawet jeżeli te osoby wróciły we wrześniu, to nie jest na tyle niebezpieczne, jak przyjmiecie osobę z przeszłości w październiku. Właśnie podczas tej energii. Uwaga na 17 października. Mamy wtedy pełnię. Mamy wtedy pełnię w baranie. Na to będzie oddzielny filmik. No i cóż, moi drodzy, no to złamane serce. Bardzo mi przykro, jeżeli to przesłanie będzie dotyczyło Was. Ogromnie mi przykro. Natomiast są tutaj trzy szpady wbite w serce, więc ktoś łamie komuś serce, ktoś roztrzaskuje komuś serce na kawałki, więc uważajcie, bardzo uważajcie, kogo wpuszczacie do swojego życia. Bardzo uważajcie, komu dajecie swoją miłość. Bardzo uważajcie na to, z kim dzielicie swoje życie, tak? Kogo wpuszczacie do swojego domu, bo wasz dom to wasza świątynia. Pamiętajcie o tym, moi drodzy. No cóż, mamy kolejny rząd i są to karty same pozytywne, więc ja myślę, że do połowy października możemy mieć tę sytuację właśnie przepracowania pracochłonnych projektów. Mogą być wyjazdy, bo karta świata też pokazuje jeszcze wyjazdy. Ale mówię też, to tutaj nie wszystkie bitwy są zakończone. Czujność oraz złamane serce i przeszłość uderzająca. Ale od 17 wspaniałe energie. Pojawiają się okazje do świętowania, pojawia się jakaś impreza, na której możecie poznać kogoś bardzo interesującego. Więc jeżeli macie zaproszenie w miesiącu październiku, zwłaszcza w połowie października, idźcie. Może być to przykład trywialnej kawy, ale to może zmienić wasze życie. To może zmienić coś w waszym życiu. To spotkanie, właśnie ta impreza. Wiadomości warte świętowania, więc ciąża, ślub. Możemy mieć również jakiś dyplom obroniony, bo później będzie karta nauki. Piękne, wspaniałe wiadomości, moi drodzy. Dajcie znać, jakie Wy macie plany na październik i oczywiście tradycyjnie, skąd mnie słuchacie. Ja nagrywam to dzisiaj z miasta, pięknego miasta Krakowa, więc ściskam Was bardzo gorąco, bardzo serdecznie. No dobrze, moi drodzy, Królowa Pentakli. Piękna kobieta, kobieta doświadczona, pracujący rodzic, mama na etacie. Kobieta, która ma to, czego chce, kobieta, która ciężko ma to wypracowane. Kobieta, która być może jest samotna, być może jest samotna i czeka na tego właściwego partnera. Ja bym tu widziała kobietę po 40 roku życia, więc być może któraś z Was, drogie panie, i ta kobieta jest bardzo szczęśliwa w miesiącu październiku. To właśnie dla niej jest ten nowy początek, ten nowy być może strzał Amora. Kto wie, moi drodzy, bardzo, bardzo piękna energia. Kobieta Zielarka. Też możecie spotkać taką osobę, kobieta z holistycznym podejściem do życia. Dla panów, ale też wasza energia. Panna. Ja słyszę panna. Panna odegra bardzo ważną rolę, słońce, ascendent, księżyc, właśnie dla nas wszystkich w miesiącu październiku lub energia panny, czyli uziemienie, ugruntowanie, takie połączenie z naturą, połączenie z Matką Ziemią. Następna wiadomość dla nas to paź różdżek, więc człowiek młody, człowiek impulsywny. Może być to energia impulsywności, poddenerwowanie, taki zapalnik, tylko czeka, żeby się odpalić. Może być to kobieta, dla kobiety może być to mężczyzna, może być to dziecko. Może być to wasze dziecko. I tutaj wtedy jest kłótnia, tutaj jest impulsywność. Tu są powiedziane o 3 słowa za dużo, co wam to mówi, słuchajcie. Ale to jest taka niespokojna energia, to jest człowiek, który nie usiedzi w miejscu nawet minuty. Bardzo dobrze, byleby nie był zbyt mocno impulsywny. Karta świata, więc karta świata, widzicie? Zobaczcie, kartę koła zaasocjowałam do karty świata. Więc coś musicie zakończyć, bo koło pokazuje nam dziesiątkę, a więc październik. Jedynka, nowe początki, zero od duszy. Droga, ruch, podróż, droga. Nowy pojazd. Być może nowa nieruchomość. Fortuna kołem się toczy. Jeżeli robiliście dobrze, jeżeli byliście na swojej drodze przeznaczeniowej, na swojej drodze duszy, moi drodzy, ja Wam wtedy ogromnie gratuluję, bo wtedy się wszystko odblokowuje. Wtedy wszystko idzie do przodu. Jeżeli było źle, nie było pieniędzy, nagle, natychmiastowo te pieniądze po prostu się pojawiają. Nawet Wy nie wiecie kiedy, nawet Wy nie wiecie jak, ale one się pojawiają, moi kochani. I następna energia, mamy energię znowu młodą, mamy paź mieczy, więc człowiek, który dużo myśli, dużo analizuje, uczy się. Uczy się bardzo chętnie, więc w miesiącu październiku będą webinary, seminary, wykłady. Kto z Was się wybiera? Ja zaczynam swoje studium astrologiczne, więc trzymajcie za mnie ogromnie kciuki, dlatego że właśnie w tym miesiącu podjęłam decyzję o tym, że rozpoczynam nowe studia. Słuchajcie, nie ma lepszego czasu właśnie na ten moment. Zresztą październik jest to miesiąc studentów, więc w tej karcie również widzę studentów. Ściskam Was gorąco, bo to będzie bardzo dobry czas, słuchajcie. Być może te studia, no właśnie Wasze życie zmienią i tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, kochani. Zasubskrybujcie mój kanał. Zapraszam Was na czytania prywatne, lekcje długi karmiczne. Co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała. Zapraszam również na spotkanie osobiste, słuchajcie, na spotkanie stacjonarne do Łodzi. Buziaki, uściski i cudownego października dla Was.